Witam serdecznie. W zeszłym tygodniu miał odbyć się protest dotyczący podwyżki za śmieci. Nie doszedł do skutku. Dlaczego? Dotarłem z informacją do tysiąca stu osób, z czego czterdzieści sześć wyraziło udział w tego typu wydarzeniu. Niestety tylko jedna osoba zadzwoniła, chciała, a dla dwójki osób organizacja protestu jest mierna. Jest taka subtelna różnica między wezmę udział, a brać udział i coś zrobić. Dlatego nie pozostajmy bierni, zacznijmy coś robić. Skontaktowałem się z panem Piotrem. Pan Piotr stworzył petycję przeciwko podwyżkom, zebrał tysiąc pięćset dwadzieścia podpisów i to on najprawdopodobniej będzie na tym spotkaniu ze związkiem. Jeżeli wpuszczą nas, to będziemy wszyscy, jeżeli nie, on będzie nas, nas reprezentował. Dlatego zapraszam Was, przyjdźcie o godzinie dziewiątej czterdzieści na Sokoła dwadzieścia cztery. Ta sprawa dotyczy nas wszystkich, a prze-, przede wszystkim ludzi, tych, którzy segregują odpady. Ja, mając czteroosobową rodzinę, zapłacę sto trzydzieści sześć złotych za śmieci miesięcznie. Za to, że raz przyjeżdżają panowie odebrać yy, segregowane, a dwa razy w miesiącu zmieszane. Z czego segregować muszę ja, a zmieszane nie zawsze daje dwa kubły, dlatego jest tych śmieci mało. Dodatkowo w rodzinie staramy się nie używać plastiko-, plastikowych opakowań, nie mamy wody mineralnej, używamy butelek i robimy wiele innych pozytywnych rzeczy po to, żeby tych śmieci było jak najmniej. Jaką dostałem z tego tytułu nagrodę? Podwyżkę, bo muszę zbiorowo przyjąć odpowiedzialność za wszystkich i zapłacić, żeby się budżet związkowi dopinał. Przykładowo w Tychach wywózka śmieci kosztuje szesnaście złotych. Dlaczego? My, mając śmietnik pod nosem, czujemy go praktycznie codziennie, będziemy płacić trzydzieści cztery złote. Przypadek? Nie sądzę. Tu chodzi o pieniądze. Związek kosztuje nas rocznie sześćset tysięcy złotych. Zróbcie oszczędności u siebie, tak żebyśmy tanio mogli wy-, wywozić śmieci. Dlatego pomyślcie, odwieźcie dzieci do szkoły, przyjedźcie na dziewiątą czterdzieści na Sokoła, będziemy mieli baner, będzie nas, mam nadzieję, dużo, będziemy mieli megafon, y, usłyszą o nas. Przyjdźcie, pokażcie, że nie godzicie się z takim traktowaniem. Nie bądźcie bierni. Pamiętajcie, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Przeciwko wszystkim podziałom, partiom, innym rzeczom. To jest nasza sprawa, więc wszyscy powinniśmy się w to zaangażować. Zapraszam w imieniu swoim, w imieniu pana Piotra. Potrzebuje wsparcia, dajmy mu go. On Będzie się starał jak może, żeby sprawę odkręcić, żeby te śmieci były w rozsądnych pieniądzach, żeby rozwiązać ten związek i naprawdę zrobić coś konkretnego, pożytecznego i tanio przede wszystkim. Dziękuję, życzę miłego dnia.